Dziękuję bardzo, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Oczywiście to bardzo dobrze, że Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uczci pamięć Polskiej Partii Socjalistycznej, tak ze względu na działania w obszarze socjalnym, w tym obszarze, który może, których działania i dzisiaj są potrzebne, i dzisiaj są aktualne, jak i może przede wszystkim ze względu na jednoznacznie niepodległościową postawę Polskiej Partii Socjalistycznej. Ale na kanwie tutaj dzisiejszej dyskusji rodzą się pytania. I tutaj takie pytania do pana posła sprawozdawcy. Czy ta uchwała pamięci Polskiej Partii Socjalistycznej odnosi się do takiej postawy, takich ludzi jak wspomniany tutaj Józef Cyrankiewicz, który chociaż miał oczywiście zasługi młodości, ale później po drugiej wojnie światowej przez kilkadziesiąt lat służył sowieckiej okupacji Polski, był po prostu zdrajcą i który co więcej odmówił pomocy, odmówił jakiegokolwiek wsparcia w momencie, kiedy miało dojść do zamordowania rotmistrza Witolda Pileckiego, a jak wiadomo komuniści zamordowali rotmistrza Pileckiego. Czy też odnosi się do takiej postawy, takich ludzi jak Józef Piłsudski czy Kazimierz Pużak, który do końca wytrwali przy postawie niepodległościowej, a Kazimierz Pużak w związku z tym został przez komunistów zamordowany. I drugie pytanie, czy po drugiej wojnie światowej władzę w Polsce sprawowali, jak tu ironizowano, ludzie znikąd, czy też zdrajcy służący sowieckiej okupacji, komuniści, którzy zdobyli dzięki właśnie Armii Czerwonej władzę w Polsce. Komuniści, co do których może trudno się dziwić, że z kolei byli komuniści, udają, że tych komunistów nie było. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.